Słuchajcie, chcę wam coś pokazać. Yy, przyglądam sobie jeden ul i no może nie w każdym, tak? Bo akurat ten jest no, taki wybitny, można powiedzieć. O, jedną ręką to chyba nie podniosę. Poczekajcie, zobaczymy tak. Okej. Patrzcie, rodzina silna, w każdej uliczce, jak widać, są pszczoły. Nie? Zobaczcie, ramka z jednej strony cała z jedzeniem, z drugiej strony cała z jedzeniem. Czekajcie, wezmę sobie tak, o. Pyk, odłożę tutaj. Zobaczcie, druga ramka. Tu już jest trochę mniej, ale jest, no trzy czwarte. I po tej stronie, od strony zewnętrznej jest więcej, tak? I dopiero tam się zaczyna tak naprawdę gniazdo, tam już jest czerw. I słuchajcie, tak powinno mniej więcej wyglądać gniazdo wiosną. sześć kilogramów tak zwanego żelaznego zapasu musi być. Przy ramce wielkopolskiej to są dwie ramki obustronnie takie poszyte ładnie. No może nie takie całe na sto procent, ale sporo musi być. I wtedy matka wie, że jest jedzenie, że jest, jest dobrze, może czerwić, że pszczoły to wygrzeją, tak? A część początkujących pszczelarzy boi się zafałszowania miodu i chcą tak karmią mniej więcej, żeby z zimy pszczoły wychodziły na zero, żeby nic nie było pokarmu. Rodzina, która nie będzie miała pokarmu, będzie się słabiej rozwijała po prostu, bo matka wie, że no, przyszłych pokoleń pszczół nie wykarmią. Także pamiętajcie, żeby tak karmić, żeby wam z wiosny no, dwie albo przynajmniej jedna ramka pokarmowa zostawały. To nie problem, bo one na rozwój to zjedzą. Można taką ramkę zabrać sobie do odkładu, jeżeli się boicie zafałszowania miodu, ale trzeba brać pod uwagę, że pszczoły, jeżeli taki pokarm, tak jak u mnie widzicie, jest cała ramka zasklepiona, pszczoły przy pożytku tak naprawdę, jeżeli dacie nadstawkę, będą zbierały do nadstawki. Żadna pszczoła nie będzie zapasu, taki, który mają zasklepiony, nie będzie tego odsklepiała i gdzieś tam przynosiła, bo nie ma takiej potrzeby.